Siemaneczko na kanale KrzychuTrenuje. Krótki konkurs. Wystarczy złożyć zamówienie na MarboSport, użyć kodu KrzychuTrenuje, napisać w komentarzu ZROBIONE. Oczywiście w opisie filmu będziecie mieli zasady konkursu. Co do wygrania, to dowiecie się dopiero w kolejnym filmie, także obserwujcie, a nagrody, uwierzcie, będą naprawdę bardzo fajne. Także bierzcie udział, macie czas do końca marca. W kwietniu losowanie osoby, która złożyła największe zamówienie, użyła kodu, wysłała potwierdzenie, spełniła wszystkie warunki, które znajdują się w opisie filmu. Także działajcie, macie tutaj równiejsze szanse niż w przypadku zdjęć siłowni, także mam nadzieję, że będzie fajna zabawa. Pozdrowionka. Myślę, że jedną z nagród już mogę pokazać. Także hyperek, shakerek i jakieś tam akcesoria od Roberta dla zwycięzcy konkursu, ale to nie wszystko, bo nagrodą główną będzie naprawdę mega, mega fajny sprzęt. Do konkursu oczywiście y, ja wybiorę osobę, która wygra, ponieważ razem z Marbo będę sprawdzał, czy zamówienie zostało rzeczywiście zrobione, czy nie jest to fake, także resztę już znacie. Powodzenia wszystkim, każdy ma tutaj równe szanse. Pozdrowionka.